Box PvP. Mogę się założyć, że chociaż nawet raz w życiu grałeś na tym trybie, ponieważ jest to no bardzo popularny tryb teraz, Stonks. Ale co jeżeli wam powiem, że nie będziemy grać na moim serwerze acmc.pl, na którym jest najlepszy box PvP na świecie, ale oczywiście wbijajcie. Tylko zagramy na serwerze z TikToka. Tak jest, widzowie, dzisiaj wejdziemy na serwer z TikToka z box PvP, spróbujemy go zdominować, wydać 100, 200, a może nawet 500 zł, albo nawet milion, jak trzeba będzie. Tak jest, zdominujemy ten serwer genetycznie, widzowie. Tak więc co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i ja was zapraszam na odcinek. Lecimy, widzowie, sprawdzić TikToka. Okej, widzowie, jesteśmy na TikToku, jak widzicie, i piszę na nim: zrobiłem serwer, a grają tylko 4 osoby. O kurde, naprawdę bardzo mało. Uwaga, jest właściciel Xnexu, M Paruwa. Dlaczego parówka? Kurde, parówka? Ananas, Ignacy XS. Dobra, sprawdźmy, uwaga, tego TikToka, widzowie. Troszkę go szukałem, nie powiem, że nie. No, chodzi smutny, bardzo się starałem, ja cię kręcę. Pewnie zaraz jakieś IP będzie, nie? Dobra, tak, jest, widzowie, jest IP. Dobra, dobra. <laughs> Chyba lekki blurek poleciał, widzowie, ale dobra. Nie no, bo to nie jest promowanie, nie, widzowie, to nie jest promowanie, tylko kupienie wszystkiego, widzowie, więc nawet jak wy macie serwer, to ja na niego wejdę, naprawdę. Czytajmy komentarze. Wbijajcie, smutna buźka. O, ja cię kręcę. Jaka buźka? Ja bym się cieszył, że w ogóle ktoś gra. No właśnie, +1 MR Tigero, Mr. Tigero. Dobra, i tutaj ktoś napisał: wbijamy dzisiaj i oznaczył kolegę. Jutro nowa edycja będzie. Teraz są darmowe już itemy na spawn, okej. Hej, moderator, to ci pomogę we wszystkim. Paweł Nos, kurde, mi też daj, stary, admina tutaj, ziomeczku, to normalnie ci pomogę na tym serwerze. Dobra, dodajemy ten serwer na listę serwerów, wbijamy. Hej, dodałem ten serwer, widzowie, i zobaczcie to. Serwer na wersji 1.17.1, 1.18.2 i naprawdę grają 22 osoby już. Widzowie, dobra, ja wchodzę, jestem ciekawy, co będzie na tym serwerze. Jaram się naprawdę, bo pierwszy raz wchodzę na niego, mam nadzieję, że wy też. Uwaga, jesteśmy. W ogóle mam cheaty po lewo na górze, nieważne. Zarejestrowano jako gracz premium. Wow, czyli działa regowanie premium. Let's go, dobra, idziemy sobie na ten serwerek. Ej, nie piszę tutaj, co jest co. Nad tym powinno pisać Box PvP. Tak jest, tak powinno pisać, widzowie, Box PvP. Dobra, kompas jest Box PvP i anarchia SMP. Dobra, wbijamy na boxa, widzowie. Wbijamy na boxa, jestem ciekawy. Serwer Box PvP. Elo! Dobra, napisałem tak. Czemu mam w ogóle Steve'a? Ej, dosyć fajny ten serwer. Ale wiecie co? Wydaje mi się, że ja tutaj będę top 1, ponieważ zaraz... O Boże, to są monety. O ja, dobra, faktycznie są jakieś rzeczy, widzowie. Ale fajne są te NPC-ty. Ukośnik VIP. Nie ma, nie ma! Dlaczego nie ma VIP-a? Nie ma ukośnik VIP. Następny ośmiolatek, co? Napiszę CW ośm... O, ktoś napisał, czy jestem real, pan Ananas. Ośmiolatek. Czemu ośmiolatek? O, itemy startowe. Klikamy. Za kasę? No nie, ale lipa. Dobra, ale już tutaj na górze widzę, że www.box-pvp.pl. Okej. Okej, widzowie, już wpisujemy tą stronkę i okej, mamy coś takiego. Troszkę... A nie, no naprawdę nikt nie kupił rangi ultra na 30 dni. Widzicie to, widzowie? Ja cię kręcę, nikt nie kupuje. Elity też nikt nie kupił. Bogacz jest. Ja cię kręcę, czekajcie. Sprawdźmy może bogacz. A, nie ma. A ukośnik pomoc? Dobra, zaraz sprawdzimy, widzowie, która ranga jest najdroższa. Ultra na 30 dni. Sprawdźmy przelewem. Ile to kosztuje, widzowie? Jestem bardzo...
10 zł i nikt tego nie kupił? No let's go, ja to kupuję, widzowie, dobra. Ej, ja będę... A Ultra Plus jest jeszcze, aha, to jest może droższe są. Tak, są droższe, dobra. Kupujemy, widzowie, najdroższą rangę, dawajcie. 25 zł, o kurczę, to już się trochę robi ten. O, bogacz jest. Za 3 dychy, o kurde, za 30 zł polskich. O kurde, 30 cebulionów. I są epickie klucze, dobra, widzowie, kupujemy rangę bogacz, let's go. Nazwa postaci, Quafku i ty, let's go. Dobra, widzowie, kupujemy, proszę bardzo. Kupuję. Czy to jest, widzowie, normalne, że ja kupuję normalnie rangę, nie wiedząc, co ona ma? Ale wydałem 3 Jest, let's go! Gratulacje, Crash Quafku i ty zakupił rangę bogacz, elo! <laughs> Jestem bogaczem, patrzcie to! Bogacz, ej, co ma ranga bogacz? Ej, już tutaj ludzie do mnie piszą! Please, dodaj na DC, chcę usłyszeć twój angielski głos. Quafku, co? What is this? Dobra, napiszę ok. <laughs> Dodam zaraz widza. Ej, a tak naprawdę, co ma ta ranga bogacz? Czy ona coś, może kita ma? O, kity są! Kit gracz, ultra, nie mogę tego, czekajcie, co mogę? Kit bogacza, mogę? Mogę, kit bogacza. Wow, let's go! Nie wiem, mamy jakieś, kurde, ochrona plus 13, nie wiem. Dobra, mamy już jakiegoś seta, widzowie, dobra, to mi się podoba. Lubię to. Ej, widzowie, patrzcie, to dodałem ziomeczka, który jest na tym serwerze, napiszę elo. <laughs> Ja pierdzielę, będę gadał z typkiem z serwera z TikToka, nie, dobra, dzwoni, <laughs> ja pierdzielę, widzowie. Halo?
Halo?
Halo, siema.
Nie, ty real jesteś. Zawał serca.
Czemu zawał serca? Stary, gramy na tym serwerze z TikToka.
Nie. Jesteś prawdziwy, tak?
Tak, stary. Jestem, stary, najbardziej prawdziwy, możesz mnie dotknąć w Minecrafcie. Ja, ale ej, a masz jakieś rzeczy? Bo ja, stary, mam tutaj wszystkie kity, mogę ci dać, chcesz?
Ja też mam. Ja mam bogacza.
To ja mam to co ty. Ej, a dobra, powiedz mi, jak zdobyć najlepsze itemy, stary, bo chcę być tutaj najlepszy.
Ja ci nie wiem. Nie zwracaj uwagi na mojego kolegę, bo cię zacznie wyzywać. Czekaj, czekaj. Moment, nie rób tego, no ogarnij się.
<laughs> Co?
Patrz, czekaj, chodź tam ku siatkówce.
Czemu? Czemu on mnie zacznie wyzywać, co?
No bo on, nie wiem, chodź na tego, chcę screenshota, please.
No dobra, spoko, to gdzie?
Na siatkówkę tam z tyłu. Ja tylko lecę po elytrę, okej? Już tylko polecę po elkę.
Dobra, dobra, ej, a powiedz mi jedną rzecz. Czy opłaca się kupować klucze epickie na stronce, ponieważ, kurde, nie wiem, to jest OP czy nie?
W ogóle się nie opłaca. No czekaj, zrobię sobie zdjęcie, okej?
W ogóle? Dobra, spoko, spoko. Więc serio nie opłaca się?
Nie opłaca się, bo popatrz sobie, możesz kliknąć lewym na skrzynkę.
A na itemki zobaczyć.
Czekaj, patrz się prosto, no. Dzięki. Słuchaj, chodź tutaj ku skrzynkom i kliknij sobie lewym na skrzynkę, to popatrz, jaki jest lód. I to ma ochrona 7.
Aha, to jest to. Ochrona 7, a to ma ochrona 10, a rzadka ma ochrona 4? Co?
Ogólnie, Quafku, chodź jeszcze, chodź.
Ej, czekaj, czekaj, to ja mam najlepsze rzeczy z EQ tego, bogacza, czy są... Nie, z epickiej są...
Tak, najlepsze rzeczy, ale no, znaczy nie najlepsze, ale no, ogólnie z kitów to najlepsze.
Serio?
Mam dla ciebie prezent, chodź.
O ja, co ty mi dałeś?
Łap, a jakbyś mi dał jeszcze tego, twoje budki i no to jest o jeden, trochę lepszy od ciebie set, okej?
16? A, widzę właśnie, o ja, dziękuję ci bardzo, stary, a myślisz, że tutaj pokonam kogoś?
Masz jeszcze miecz, masz jeszcze miecz.
O ja. Jo, dziękuję ci bardzo, stary.
A nagrywasz odcinek?
Nagrywam, stary, będziesz normalnie kcalunia na odcinku, bogaczu.
Let's go! Ale się cieszę.
Let's go!
Dobra, ej, idę na PvP. Myślisz, że dam sobie radę, czy nie? Czy jest ciężko?
Nie, będziesz miał ochronę.
A, to już wpisuję ukośnik ochrona.
Masz ochronę. Ochrona no, czy coś.
Ochrona, po prostu ochrona. To co, myślisz, że... A jak są tutaj ludzie bardzo dobrzy, czy ty jesteś jakiś debeściak?
Bardzo dobrze. Ja mam kolegę z najlepszym setem w grze. Chodź, Quafku, chodź, czekaj, chodź.
Co? Ale to dziwnie wygląda, co jest?
Masz siłkę. Ja ci dałem już, zmarnowałeś.
Dobra, i co? I co?
No i ja bym uważał na ludzi, jak już to oraj.
A faktycznie.
Weź se Elkę lepiej, sorry, sorry.
O, sorry, to nie, to ty.
Ej, to jest cykor, dawaj go.
Co to jest? Cykor? Słaby jest?
No, on jest moim sojusznikiem, ale dawaj go.
<laughs> Haha, dla beki. Nie no, faktycznie dostałem hita i dużo dostałem, stary, nie? Ale dobra,
Wiem, bo on ma tego smoka seta.
pójdę zobaczyć tutaj, o. Ty, a chcę zobaczyć, czy na tym serwerze, tym serwer nie jest pobugowany, bo może fakt są jakieś ten.
Nie, to nie jest ten. On ma 4,5 gwiazdki na internecie, wiesz?
Ty, coś tam jest?
Czekaj, ja muszę iść na spawna, bo nie mam elitry.
Ale stary, czekaj, bo tu jest coś na górze, ludzie tutaj coś budują. Czekaj, może da się wylecieć, czy nie da się?
Nie, nie idź tam, bo tam jest trap.
Jak trap?
Znaczy, Quafku, nie idź tam lepiej, okej, bo tam może być trap.
Okej, ej, a twój kolega czemu nie gra z nami?
No bo on ogólnie u mnie jest.
A, spoko. A co, a zna mnie czy nie?
No? Twój kolega w ogóle mnie nie zna, ale ja mam subika oczywiście, z dzwoneczkiem łapki.
A, no to stary, stary, no to jesteś szefito. Ej, naprawdę tutaj... O, jakiś ziomeczek jest. O nie, on ma ochronę, ale lipa. No myślałem, że sobie pogram. Dobra, stary, dziękuję ci bardzo, że mnie poczęstowałeś takimi rzeczami. No kurczę, jestem w szoku, że mój widz, co nie, tutaj gra.
Nie ma za co.
O, ja typek jakiś chce NSS-a też, ten tutaj stąd.
No właśnie, ja chciałem wbić na tego serwera, co ty grałeś na tym, co masz elytrę za kobla czy coś.
Tak, tak. Stary, tam jest ciężko dostać.
Ale no pełny ten serwer jest cały czas pełny.
Tak, tam jest ciężko, ale graj na ACMC, stary, ACMC najlepszy serwer.
Znaczy gram na tym ACMC często, ale też tutaj lubię sobie czasami pograć, bo jak się zrage'uję na Bedwarsach, no to no, tu mogę się zrelaksować.
Dobra, dobra, wiesz co, stary, to jest chyba ten czas, w którym odpalam cheaty i sprawdzam, po ilu dostanę bana, stary.
Lepiej nie rób tego, nie rób tego, proszę.
Lepiej to zrobię, stary. Zobaczymy, w jakim czasie dostanie bana w wurście. Stary, mam wursta.
Ty z jakiej aplikacji kupił? Przez Blika jak zawsze, co nie? Kupiłeś.
Tak, tak, przez Blika, no.
No bo przez PSC się nie da, bo ja chciałem za PSC kupić rangę i musiałem pisać na PV do Nexu, do właściciela. Ej, ale lepiej nie cheatuj, okej, bo dołączył X-Men, moderator. Ale dobra, cheatuj, bo ma 1000 pingu, ma 1000 pingu, cheatuj, cheatuj.
Stary, ja się nie boję X-Mena. <laughs> Ale stary, nie ma gdzie tutaj nawet. Nikt nie ma nikogo, kto się chce bić. Czekaj, trzeba tutaj sprawdzić. O, tutaj ktoś jest w domku, czekaj. Idę zobaczyć. Dobra, jest, bagieta ziom. Dawaj go. No nie, no.
On ma ochronę, to jest mój kumpel, Bagieta Ziom to jest mój przyjaciel.
Aha, dobra. Dobra, to przepraszam twojego przyjaciela, ale stary, nie ma nikogo chyba.
Mogę z tobą iść na klepę, ale na oddawankę albo do polizania totemu.
Haha, <laughs> czekaj, czekaj, tutaj chcę zobaczyć, czy nikogo nie ma. Nie. Strasznie mało osób na tym serwerze, ale dobra.
Znaczy grało po 70 dziennie, ale zrobili nową edycję i się serwer zepsuł.
No, są ludzie, są ludzie, są ludzie. Są ludzie, są ludzie, patrzcie, dawaj, dawaj, dawaj go. Jest, są ludzie.
Gdzie się bijesz?
Dobra, walę na kilaurze jestem, na kilaurze jestem.
Nie bij mnie.
Nie, aha, sorry.
Śliweczkę. Dawaj go, Kamilka, dawaj.
Sorry, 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 sorry. Kurde, ale wszyscy uciekają.
Chodź, chodź, chodź. A typ co pisze, dam ci suba, grozi ci.
<laughs> O nie, o nie, typek chce mi dać on suba. Ale skąd on wie, że ja jestem prawdziwy, nie? Musi wiedzieć.
Ej, ale dobra, nie przejmuj się tym, bo w sumie jedna subskrypcja
<laughs>
do tylu subskrypcji, ile masz, to wiesz, to nie robi jakiejś różnicy. Do 150 tysięcy subów nie robi jakiejś ultra różnicy. Mój kolega ci dał teraz suba, bo mu kazałem.
Serio? To nie zmuszaj, stary.
Nie dawaj.
Nie zmuszaj na siłę, stary, nic, stary, nie. Będzie płakać potem po nocach, jak będę mu się wyświetlał.
<laughs> Że przychodzą wiadomości, ej, bo typek cię chce bić.
Ta, widzę, widzę. Nie no, stary, dziękuję ci bardzo. Dobra, wiesz co? To jest chyba mój czas. Chyba faktycznie muszę coś odwalić takiego grubego. Tylko naprawdę nie ma tutaj kogo. Nie ma. O, jest!
Nie dostawać.
Jest! Pierwszy kill! Let's go! Zabiłem kogoś! Pierwszy kill!
Dobra, teraz to jest nam 1000% prawda, że jesteś prawdziwy, bo powiedziałeś to twoje let's go.
No nie! Wejdź na kanał Discord, jesteś sprawdzany! Co jest grane? Ej, stary, tepnął mnie i moderator! Dobra, idę mu, stary.
O kurde, odinstalowywuj cheaty, bo on ci komputer cały sprawdzi.
Stary, powiem, nie wiem, dobra, idę do admina, moderator.
Masz bana.
Okej, podał mi Discorda, stary. Ale nie mogę kliknąć, nie mogę kliknąć.
Ej, a masz antyloga? Masz, czekaj, masz antyloga?
<laughs> Nie, ej, wyjdę w trakcie sprawdzania, ale będą jaja, dobra.
Tak, wyjdź, dostaniesz bana na godzinę wtedy.
Stary, będę z nim gadał, patrz. Dobra, jesteśmy na jakimś Discordzie, widzowie, w ogóle, nie wiem, dobra. Jest mod. Halo.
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 No halo, przyznajesz się do cheatów?
Jakich cheatów niby?
No, masz cheaty czy nie?
A lubisz kiełbasę?
Tak.
No to git, no to dlaczego mam dostać bana?
No bo cheatujesz.
No mam wursta, to nie są cheaty przecież, to wurst, w sensie kiełbasę mam w ręce.
Nie, wurst to cheaty, czyli się przyznajesz do cheatów?
No ale z jakiej podstawy mi banujesz, stary? Nie mam w ogóle cheatów, jestem po prostu taki dobry. Stary, mam bogacza na serwerze, czaisz to? Wydałem 30 zł, a ty pewnie ani ziko nie wydałeś. Coś...
Ja też wydałem 30 zł.
Jasne, stary, nie ma opcji. Stary, laguje cię.
Dobra, przyznaję, jak nie przyznasz, to...
Laguje cię, stary, ty masz 700 pingu, chłopie. Dobra, stary, lecę, nie. To jest po prostu żal.pl.
A jak przyznasz, to masz pierwszego bana, przyznajesz się?
Nie słyszę cię, nie słyszę cię. Masz lagi, chłopie. Nie, no nie, no jak może być taki moderator z takimi lagami? Przecież ciebie tepa, ty masz chyba cheaty, stary. Jakiś, nie wiem. Dobra, ja lecę, nie ma sensu w ogóle z tobą rozmawiać.
Jak wyjdziesz z współpracy.
No i dobra, to wychodzę. Dobra, daj mi bana. Ja to nagrywam dla właściciela wszystko.
No ok, czyli chcesz bana.
Chcę bana, a ty chcesz degrada, nara.
No.
Dobra, widzowie, czekamy, aż dostaniemy bana. Normalnie poszliśmy ze stamtąd. <laughs> Ha! Nie no, typek ma, patrzcie, 1500 pingu i mi tutaj o banie gada. Ty, jak ja z nim się ledwo dogadam. Jakbym miał mu pokazać ekran, to nie wiem, chyba jeden piksel by zobaczył, nie? Jeden kolor. Czemu by się to nie załadowało? Dobra, widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Tam coś jest, kurde, ale dobra. Jestem ciekawy, czy mi da tego bana. Przecież on wpisuje komendę. Nie no, chłopie, ty masz takiego laga teraz. Jak on się ledwo rusza? 1500 pingu, ja. Nie no, szef. Patrz! Wywaliło go! Masz antylogauta, wywaliło go! Ja pierdzielę, dobra, S, nie, S, dobra, zwijam z tego serwa.